Tym razem z Podlasia. Miejscowość Dubicze Osoczne. Mam nadzieję, że nie popitoliłem. Zwróćcie uwagę, jaki majestatyczny budynek za naszymi plecami, za moimi plecami. Ja powiem tak, ja jestem zakochany w tego typu budynkach. A moim marzeniem było zawsze mieć. No niestety jest to jedno z marzeń, których nie zrealizowałem i nigdy nie zrealizuję. Chodźcie, zobaczycie, co tym razem nas czeka. No, a pokazać to, to będzie, powiem wam, cyrk. Zobaczcie. Fik, fik. I tu stoi piętnastokilowatowy biokompakt. Eee, nie myśmy go instalowali, bo ja ten kocioł bym inaczej tu zainstalował. Ale ktoś go tutaj sobie zainstalował. On jest w tej chwili wyłączony. I teraz zobaczcie. Właściciel się uskarża na to, że to nie pracuje tak, jak powinno być. A mianowicie, z kotła, pomińmy na, może inaczej. Z kotła wychodzi, przepraszam, zasilanie na zbiornik na wodę. Powrót z tego zbiornika, koniec. I z kotła wychodzi zasilanie na zawór trzydrogowy i automat, i z automatu grzejniki. Tu w grzejniki gdzieś tam. Koniec. Po instalacji. No i pytanie jest teraz, jak to ma działać, skoro starszy człowiek wie, facet bardzo doświadczony życiowo, że to nie funkcjonuje. Cholernie nienawidzę czegoś takiego. Ja nie lubię przyjeżdżać i poprawiać po jakichś gamoniach, bo tak to trzeba nazwać. Natomiast to nie ma prawa działać normalnie. Weźcie sobie, nabijcie to do swoich głów, że jak przychodzi wam i ktoś robi takiego <clears throat> ludzika, takiego fikołka, wygonić go w piździec, bo będziecie się z nim męczyć. Poprawimy, ulepszymy, zmodernizujemy, ruszy. To, co jest w środku, widzieliście. To, co będzie instalowane, jest tu. Czyli co? Zainstalujemy sprzęgło, dwie grupy pompowe, jedna bezpośrednia. Co ty robisz? Czy wspawali równo?
Nie, tak. No.
A mają prawo? Nie. Ty masz po to śrubunki, żeby sobie regulować.
Właśnie pan sprawdzam.
Tylko teraz, a stół ma poziom?
Nie, nie patrzę na, ja nie patrzę na to.
Bo gdzie?
No a na co?
Wysokość śrubunku, wiesz?
Co, że różna jest?
No.
No ma prawo być, no. Że to ludzie robią. Jakby to maszyny robiły, to by było inaczej. To nawet widać, że tak ten wystaje.
No krótsze, ten krótszy właśnie są dłuższe, nie?
Czy żeś tak podwinął je dziwnie?
Nie, tak, takie są.
Tak?
No.
Zagwintowane były może dłużej, krócej.
Możliwe.
E, to nie ma problemu.
Dzisiaj sowa na obiad.
Sowa dzisiaj na obiad?
Kruszenie już.
E, jak my tutaj jesteśmy prawie, że pod, pod Białorusią i na Podlasiu, to się może uda zdobyć jakieś fajne jedzenie. Zobaczymy.
Pepe na przykład.
Nie puszczaj pan jej takich rzeczy, tu niech przyjdzie, że ogląda tutaj
A nie, ona sama włącza.
Tak, tu niech przyjdzie, niech Mateuszowi w kształtki wskoczy.
poważny choroba.
Będzie miał co przebierać.
Pakoły, perukę sobie założy. Nie, tam Pepe będzie oglądał.
Co to będzie, Staszek?
Ojej, to księdza.
A wiesz gdzie?
O, ma kotę.
Pokażesz. A ja nie będę ci pokazywał, jak pójdę z kluczem, to i wkręcę. Pokażesz, ściągnij
Ależ to będzie wyglądać pięknie, nie? Wiatka, cień.
Tak.
Tam słońce nakurza, a tu spokój będzie Staszek dzisiaj.
Tak. Raj.
Wczoraj jak jechaliśmy cały dzień trzydzieści, budziki pokazywały w samochodzie.
To jest
Ale będzie piękny dzień dzisiaj.
na pewno.
No nie da się cholera tego pokazać, zaraz się poddam chyba.
Ja też.
<laughs>
No dawaj drugą śrubę, po co ja mam to trzymać w ręku? To nie waży dwa, dwa gramy. No, pod, no nie odchylaj, bo wyrwiesz ze ściany.
Tak to niestety czasem bywa, że piękny dom, a kotłownia taka malutka. My na to wpływu już nie mamy.
Co tu się wstydzić?
Stanley coś szuka. W skarbach. Tam są skarby w takiej skrzyneczce. Jednej, drugiej, trzeciej. Jak czegoś nam potrzeba, to się idzie do skrzyneczki skarbów i tam się szuka.
Oj, było, kurwa, było.
Tam się zawsze coś znajdzie.
Tam to było.
Pamiętam, jak to się jakiś czas temu kupowało taki zawór. Oczywiście z dławikiem. Cali ćwierć. I one kosztowały po dwadzieścia trzydzieści złotych.
Gdzie to było?
<laughs> Stachu mówi, kiedy to było.
Historia.
Historia, nie? A dzisiaj taki zawór już kosztuje całą koroniówkę.
No stówka.
No, tak samo jest z G Z-ami czy z G W. No przecież to są chore już ceny. Śrubunki.
Tam nie odbiera.
To było tak kiedyś wszystko fajne i tanie. Zobaczcie. Cisza i spokój. Domy, zabudowania, wszystko drewniane, wszędzie dookoła. Podlasie to jednak stan umysłu. W sumie sam Mateusz zadał pytanie. Po co my to przerabiamy? Po pierwsze, panowanie nad temperaturą powrotu i temperaturą zasilania nie istnieje. Co to znaczy? Że wypadkową jakichś dziwnych zdarzeń jest temperatura powrotu, gdzie zawór trzydrogowy nie jest w stanie pilnować dwóch rzeczy naraz. Koniec i kropka. Kolejna sprawa jest taka, że my na to już wpływu bardzo nie mamy. Jest to, jak widzicie, cholernie małe pomieszczenie. Nie ma tu nawiewu, wywiewu, nie ma tu napowietrzania, nie ma tu napowietrza.
Powietrza nie ma.
Sam Artur mówi duszno, cholernie, bardzo źle się tu przebywa. I teraz coś wam pokażę. Teraz. <clears throat> Pierwsza rzecz to jest, zobaczcie, tu. Tak? Czyli widać bardzo dokładnie, że ten kocioł jest czarny. Ktoś by mógł powiedzieć, no jest pobrudzony, ale zwróćcie uwagę tutaj. On też jest zabrudzony. Tutaj, cały czarny. To pomyślmy sobie, co się wydarzy, jak ja otworzę drzwiczki. Widzicie to? On jest cały czarny, czyli i w procesie palenia, i w procesie rozpalania dzieje się tu coś niedobrego. Nie ma tu powietrza, nie ma tu odpowiedniego ciągu, ale kocioł to jest nic innego, jakbyście świeczkę przykryli słoikiem. Co ta świeczka zrobi? Zgaśnie. Jeżeli wasz kocioł nie ma czym oddychać, czyli wyrzuca rurą sto osiemdziesiąt milimetrów do komina, to musi skądś pociągnąć. Nie ma skąd pociągnąć, takie rzeczy się dzieją. Kocioł ma trzy lata. Na pewno spróbujemy zajrzeć tu i zobaczyć, co się tu dzieje. E, po co? No właśnie dla samego zaspokojenia. Czyli prawdopodobnie tu nikt nigdy nie zaglądał. Widzicie to? To jest bardzo mocno, bardzo mocno zmniejszony przepływ przez ten komin. No i tym też się Mateusz za niedługo zajmie.
Tam. Tam trzeba było spojrzeć. Czy nie, nie odginam tej rurki. Atrament.
A, a oni muszą mieć takie, żeby nie przyciskać, bo jak przyciskasz, to się wkurzasz. Oj.
Ja to zmierzyłem, ale...
Nie wiem ile.
Nie, chujowo będzie zmierzone. A może. To kreską utniemy kawałek. O, gdzieś tu. I to, i to. I to, i to, i to, i to. Gradę, gradę, gradę. Dobra, kolego, dawaj to. Lecimy. Koksem. Dobra, zaciśnij. Tu mnie, tu mnie tutaj zaciśnij. O. Kawałek?
Ja bym to jeszcze skrócił.
No, dwa centymetry.
Bo no, bo za mocno wyje. Trzeba by stało powietrze.
Pierdolę jeszcze dwa centy. To masz tutaj na całą rurę nałożoną tą otulinę?
Nie. Na kawałek tylko jeszcze zajdzie. To my i odkurzacz będą mieli jakiś?
Komisja w składzie.
A to ty, czekaj!
Przewodniczący komisji.
To jury, a gdzie ten... Mówię, słuchajcie, mam, mam, ale ja wiem, ale jest jedna akcja, której żeśmy nie dokończyli.
Kurwa, ale okularów nie mam.
Mam film z castingu.
I?
No i pierwszy etap kolega uwalił. Na co drugiego?
A drugiego nie będzie.
A drugi, a drugi teraz niech robi.
O, to już...
Swój wybór.
Czyli taki praktyczny.
Tak. My patrzymy, on robi.
Trochę taki ruski system, nie?
Teraz
Dziesięciu siedzi, trzech zapierdziela.
my nadzorujemy. Jak ty to, Stasiu, mówiłeś? Ciecie, kurwa. Aj, ładnie. A, to jest tak, dobra.
Tam jest kurwa tutaj to łamanie takie kurwa.
Ale to nie przeklinamy, cicho, bo się...
Nie przeklinamy.
Tak.
To się podniesie.
Ja to i tak bym chciał, żebyś ty tam poziomicę położył na tą rurę i czy się nie okaże, że tam to twoje kolanko jest wyżej jeszcze.
Wyżej jest.
Czy ja mam idealnie.
Nie, tutaj trzeba będzie podnieść. Te, te peksę.
Ale co nas Peksa interesuje? Jest ok?
Dobra, zaciskaj.
No i ja mam dobrze.
No to za, jak jest ok, to zaciskaj.
No nie. No nie jest wyżej. Zobacz na oczku.
No zobacz, no podnoszę, jest dobrze, no.
Stachu dobrze ma. Gdzie ty tam oczko?
Kurwa, trzech prezesów.
Nie przeklinamy.
No, misiu. Cześć, czwartego zaraz zatrudnię.
Jeszcze się ręce trzęsą, nie?
Aha. Z gorąca chyba.
Czemu tam?
No bo tu wyciągnę, tu wyciągnę i izolację założę.
W dwóch miejscach byś wyciągnął?
Nie, tu zaścisnę.
To tam se zaciśnij na kolanku, lepiej ci będzie.
No.
Jak ty, jak ty, Stachu, to widzisz?
No umie się.
Bardzo dobra robota.
Coraz lepiej.
Ja słyszałem, jak on dzisiaj krzyczał. Dajcie mi coś w końcu zrobić.
No to dostał, no.
No dostał, dostał.
No zaraz będzie miał instruktor, instruktaż z obsługi kotła.
Z czyszczenia.
Tak, serwisu.
Tak.
I co, będzie się tu kurzyć?
Nie. Może nie nakurzy, no zobaczymy.
Nie za bardzo, ale...
Jak dobry serwisant, to nie nakurzy. No trzeba to zrobić. Ja muszę tam zajrzeć do środka, bo ja się obawiam, że ten syf, który tutaj jest, to jest niestety nie spowodowany takim kiepskim ciągiem, tylko nieczyszczonym kotłem, nie?
Ja tego nie, ja tego nie tak nie ten, nie ścisłem, tylko to tu było tak.
Zaraz go sprawdzę.
O, mi się wydaje, że tam jest yy, nieczyszczony.
Żeby nie było.
Płomieniówki są...
Wiesz, że mnie, mnie pomyliłem też.
O, <laughs> nie ma płomieniówek.
No.
Ale zaraz
Mateuszu.
No wiem, no ale
zajrzymy, zobaczymy.
No.
Tylko, że lepiej się nie...
dajcie kawałek izolacji, proszę.
Nie, nie roz...
Staszek, ja mam tylko prośbę do ciebie.
No.
Jak otworzysz kocioł, to zanim cokolwiek ruszysz, weź mnie zawołaj, dobra?
No, zero.
O ja wiem.
Zero?
Zero.
No.
Albo bierzemy sprężarkę, dobijamy.
Sprężarkę.
A, a ja... Artur, a będziemy ryzykować... A może ty źle wsadził?
Nie. Nie, inaczej nie da rady.
Zero?
O kur... To nigdy nie było czyszczone.
Dobra, nie, nie, nie ma ciśnienia.
Nie ma?
Nie.
O.
To co, sprężareczkę by trzeba było chyba puścić.
Czy po prostu podmienimy?
No puścimy, zobaczymy, jak nie będzie trzymać, to założymy refleks.
Mateusz, dałbyś sprężarkę?
To sekunda, tylko uszykuję mu wszystko.
Daj.
Już daję.
Daj sprężarkę od razu. Sprawdzimy. Trzymaj, Artur, to.
Wytopione. Zajebiście.
Szyb to jest pomysł.
O ja pierdolę.
Nie, weź się, Stachu, zachowuj. Trzymaj, ma, e, Artur. Ja już tam zajrzę, aż mnie po prostu mnie...
Pokręty.
Ojejku. Ola Boga. Zobaczcie.
Boga.
Przecież tu dziur nie ma.
Co się stało?
O, jak ktoś wam powie, że się kopci z kotła. Mm.
To jest to, co to takie?
A później jeszcze usłyszycie, że, że się kopci z kotła. O, tych drzwiczek nie idzie się otworzyć.
No już poczekaj, bo tu trzeba korektę zrobić.
Dobra. Bierzemy inwestora czy nasz odkurzacz?
Jeżeli jest, to... Ojejku, zobaczcie, co tam jest.
To kurczę, kotła.
Stachu!
No.
Ty, ty nie odkurzacz, tylko tutaj trzeba by było kuźwa karczerem wjechać. <laughs> Ty bierz tu szczotę najpierw porządną. Co ty tu odkurzaczem zrobisz, jak tu jest trzy centymetry?
No ale z, z grubsza zbiorę wtedy, tak?
Z grubsza, to z grubsza to trzeba miotłą wygarnąć. E, weź mi tutaj daj o coś takiego. Ja chcę coś zobaczyć tylko. O. Masakra. A tutaj to w ogóle, żeby się do dziur dostać, to... O. Prawie centymetr to jest tu. No. I tu już nie chodzi o same walory estetyczne, że coś się upieprzyło, tylko
Bezpieczeństwo.
właśnie bezpieczeństwo ludzi, którzy użytkują taką kotłownię. To jest tak, że
Mateusz,
czasem użytkownik zapomina i ma prawo zapomnieć. Ja się z tym zgodzę. Ale jest instrukcja, do której należałoby zajrzeć. Taki zdrowy rozsądek, który nakazuje wyczyścić od czasu do czasu ten kocioł.
nie, krótką muszę mieć.
Ja nie mówię, żeby go czyścić co dwa tygodnie.
To jakaś plastikowa nasza była.
Wyczyść go zimową porą użytkowniku raz w miesiącu. I dzisiaj osoby użytkujące na pewno dostaną od nas wiedzę, Być może której ktoś zapomniał przekazać, być może o której nie doczytali. Jak czyścić, jak dbać o ten kocioł? Co zrobią? Nie wiem. Natomiast to jest tak, jak Artur powiedział. Niebezpieczne. Nie możemy zostawić tego tak bez echa i przejść na, do porządku dziennego i dalej opowiadać Wam o tej kotłowni, nie robiąc dodatkowego wywodu odnośnie bezpieczeństwa. Czyszczenie kotła to nie tylko oszczędność paliwa. Słyszycie, Staszek walczy w tej chwili z tym kotlem e, razem z Mateuszem. I teraz czyszczenie kotła to nie tylko zużycie opału. Im bardziej wymiennik upieprzony, tym więcej ucieka w komin, tym więcej waszych pieniędzy marnujecie wy sami. Natomiast kwestia bezpieczeństwa tutaj jest w moim odczuciu najważniejsza. No nie w moim, chyba w waszym również. To wasi bliscy użytkują te kotłownie, to wy użytkujecie te kotłownie. Czasem dzieci idą, dosypują do kotła, czasem kobiety. Naprawdę, poświęcenie pięciu minut, e, czy to kobieta zrobi odkurzaczem, czy facet to zrobi odkurzaczem, czy dzieciak zatrzyma ten kocioł pod kontrolą i, i e, bezpośrednią kontrolą rodziców. Musicie zadbać o te kotły we własnym zakresie. To nie da się tak, żeby to się nie wyczyścić, żeby tego, żeby to zostawić niewyczyszczone. Bezpieczeństwo wasze. Wykapca się to na zewnątrz. Jak widać, to wykopcało się nie raz, bo to nie była jednorazowa akcja. Zadbajcie. Ja więcej nic nie mogę zrobić. Zadbajcie o swoje własne kotłownie.
To raz dwa.
Staszek, ile wyciągnąłeś? Dwa wiadra?
Dwa wiadra.
Dwa wiadra z kotła. I pan...
Z tyłu tam tym przez kawałek
Ja wam powiem tak. Eee... Mój przyszły teść ma również peleciaka. Co prawda chodzi u niego już pompa ciepła, ale peleciakiem jak jechał, to przez cały sezon zbierał jedno wiadro popiołu. A tu nam pan kita, że, <laughs> że kocioł używany dwa dni, niespełna trzy sezony i że był czyszczony. A Stachu wydobył z niego dwa wiadra. <laughs> Myć go nie zamierzam, ale zobaczcie teraz różnicę. Można to zrobić? Żeby było normalnie? Zobaczcie, płomieniówki widać, nie? Do, że tak powiem, nie będziemy grzebać teraz w całym kotle i udowadniać wam tego, że Stachu wybrał z tego kotła, co wybrał. Słabo teraz. B.
To nieco dwa wiadra.
Co nieco dwa wiadra, Artur mówi, nie?
Dwa wiadra.
Pan Artur się bawi w tej chwili w pajęczaka, ale zaraz to wszystko będzie ładnie poprostowane.
Jak pan mówi, do nas zgłosili.
Wody się napuści i będzie gitara. Sterownik oczywiście jest. Głupia i przesadzona temperatura, bo tu jak widać w kotłowni mamy dwadzieścia dziewięć stopni, więc trzydzieści siedem, żeby te grzejniki nam się zagrzały. Zobaczcie, kociołek śmiga.
Jak to przyszedł syn inwestora i mówi, on jeszcze tak nigdy nie pracował. A jak on pracuje? Tu mało miejsca jest, a jak on pracuje? sześćdziesiąt na kotle, pięćdziesiąt pięć powrót, na grzejniki jak widać, śmiga czterdzieści, o, co się nam tu w tej chwili zaczyna przebijać. Boiler oczywiście dostaje swoje. Może ten boiler wyłączymy na razie. Już może sta-, starczy na chwilę. O, na razie starczy. Jak kociołek sobie pracuje, jak on został poustawiany. Tryb pracy. Hmm. Praca, nastawy pracy. Jedna sekunda, finalnie pięć sekund, trzydzieści sześć procent. Koniec. Tak? Zawór się nam zaczyna przymykać. Powrót, jak widać, z minuty na minutę będzie coraz gorętszy. O, zobaczcie, co się z powrotem dzieje, jak ten boiler przestał brać. Finalnie dołożyliśmy coś takiego plus, plus sterownik pokojowy. Co ten zabieg faktycznie inwestorowi przyniesie? Oszczędność na pelecie, zero biegania między kotłem a domem, bo wcześniej biegali, zastanawiali się, co się tu dzieje, dlaczego to tak pracuje, a nie inaczej, nie mogli zapanować nad temperaturą. Raz się zawór otwierał w prawo, raz się przymykał, nie wiedzieli, co się faktycznie dzieje tutaj. W tej chwili instalacja została zrobiona tak, jak ja bym chciał, żeby funkcjonowała. Może tu inne rzeczy można by było jeszcze pozmieniać, ale nie to było naszym zadaniem. Naszym zadaniem było usprawnienie tejże instalacji, która miała ruszyć. Ruszyła, działa, my lecimy dalej. Trzymajcie się.